Witajcie na kanale Gamers Republic w cyklu Cebulka Deal, z którego dowiecie się, gdzie znaleźć darmowe gry. W tym materiale mamy coś zarówno dla posiadaczy P C-ów, jak i również posiadaczy konsol. Zanim jednak przejdziemy do sedna, zachęcamy Was do zasubskrybowania naszego kanału. Po zostawieniu suba pamiętajcie też, żeby kliknąć dzwoneczek, dzięki któremu otrzymacie powiadomienia o naszych nowych filmach. Wiele z darmowych gier, o których informujemy, dostępnych jest przez bardzo ograniczony czas, więc warto oglądać nasze filmy zaraz po publikacji. Zacznijmy od ukochanego sklepu wszystkich cebulek. Epic Games od czwartku jedenastego do czwartku osiemnastego lutego znajdziecie darmową grę Halcyon sześć, dwuwymiarową kosmiczną strategię z elementami R P G. Fabuła w tytule tym opowiada o zagrożeniu ze strony kosmitów, którzy planują inwazję na naszą planetę. Jedyną szansą na ocalenie ludzkości jest pradawna stacja kosmiczna Halcyon sześć, która okazuje się kluczem do rozwiązania naszych problemów. W grze wcielamy się w dowódcę zarządzającego stacją, flotą statków kosmicznych oraz ich załogami. W trakcie gry będziemy eksplorować losowo generowaną galaktykę, poszukiwać surowców do rozbudowy bazy i rozwoju nowych technologii, a także walczyć z wrogimi kosmitami. Z przeciwnikami możemy się spotkać zarówno w przestrzeni kosmicznej, jak również na powierzchni zwiedzanych planet. Sama walka odbywa się w systemie turowym. Drugi bezpłatny tytuł na pecety znajdziecie w sklepie Ubisoftu. Do wtorku szesnastego lutego możecie tam przypisać do swoich kont poboczną odsłonę cyklu o mordercach strzegących ładu na całym świecie. Assassin's Creed Chronicles China to platformówka dwa i pół D, której akcja toczy się w szesnastowiecznym państwie środka. W grze wcielamy się w asasynkę wyszkoloną przez samego Ezio Auditore da Firenze, najbardziej lubianego przez graczy bohatera głównej odsłony cyklu. Celem naszej bohaterki będzie zemsta za zamordowanie naszych pobratymców. W tytule będziemy mieli możliwość zwiedzenia wielu znanych miejsc, w tym Wielkiego Muru, Pekinu czy Zakazanego Miasta. Trzecim serwisem rozdającym obecnie bezpłatne gry jest IndieGala. W serwisie tym znajdziecie ofertę dwóch fajnych gier. Pierwszą z nich jest Syberia, mająca niemal dwadzieścia lat na karku gra przygodowa, w której wcielamy się w prawniczkę zmuszoną przez niefortunne okoliczności do wyruszenia w podróż przez kilka państw, by ostatecznie wylądować w północnej Rosji. Na mroźnej Syberii będziemy poszukiwali spadkobiercy, z którym nasz zleceniodawca chce sfinalizować zakup fabryki mechanicznych zabawek. Syberia jest klasyczną przygodówką point and click, w której będziemy zwiedzali różne lokacje, szukali potrzebnych nam przedmiotów, rozwiązywali zagadki logiczne oraz rozmawiali z napotkanymi postaciami.
Drugą bezpłatną grą w IndieGala jest Garfield Kart, szalona gra wyścigowa z rudym kotem w roli głównej. Do naszej dyspozycji mamy zwariowane pojazdy, za których kierownicami siedzą bohaterowie znani z serii komiksów i kreskówek. Tory, na których rywalizujemy, pozwolą nam na zwiedzenie okolicy znanej z serialu kreskówkowego i komiksów. Nasze odjechane fury możemy modyfikować na wiele różnych sposobów za pomocą dostępnych akcesoriów i różnego rodzaju dodatków. Podobnie jak w innych tego typu grach, nie wystarczy tu być szybkim i płynnie pokonywać zakrętów. Trzeba również wykorzystać bonusy napotkane na trasie. Gra posiada tryb dla pojedynczego gracza oraz dla wielu graczy. Dla posiadaczy konsol Sony P S cztery mających aktywny abonament PlayStation Plus w sklepie jest dostępna darmowa pierwszoosobowa gra logiczna We Were Here. Tytuł przeznaczony jest dla gry w trybie kooperacyjnym i stanowi wirtualny odpowiednik popularnych escape roomów. W grze akcja ma miejsce na terenie opuszczonego zamczyska mieszczącego się w mroźnym i nieprzystępnym pustkowiu, a obserwujemy ją z oczu pierwszej osoby. Wraz z drugim graczem, z którym musimy współpracować, wcielamy się w nieszczęśników uwięzionych w tej strasznej lokacji. Naszym zadaniem będzie współpraca za pomocą krótkofalówki. Gra ma nietypową mechanikę, która dla wielu graczy może okazać się ciekawą odskocznią od typowych gier. Linki do wszystkich darmowych gier, o których opowiadaliśmy, znajdziecie w opisie pod filmem. Jeżeli ten odcinek Cebulka Deal Wam się spodobał, to zachęcamy, żeby go ocenić, dając odpowiednią łapkę. Życzymy Wam miłej gry i zapraszamy do obejrzenia innych naszych filmów, do których linki wyświetlają Wam się w karcie końcowej. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnych materiałach.